Wszystkich studentów oraz innych zgromadzonych. Zapraszamy na scenkę w wykonaniu 10. Domu Studenta Olimp.
Oj, panocki, panocki, co wam rzeknę, to wam rzeknę, ale rzeknąć wam muszę. Ni mamy my szczęścia do sąsiadów. Niemcy, Rosjo, Wolwino.
Ano co, to Łódź to najlepiej zaorać.
A jej nie trzeba orać, przeto sama się orze.
Proszę się rozejść, proszę się rozejść. Szlachta jedzie.
Z drogi, śledzie, szlachta jedzie. Wychodzę! Wychodzę.
Po które panocki o was przyjechać?
Gołębia ci wyślemy.
Spójrz, Zbyszku! Nie jest Olimp największym imperium świata?
Ano, przeto jest. Zasiądźmy na belferze. Zasiądźmy.
Trzy. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu! Ja jestem Elżbieta Jaworowiczówna, a to jest program Sprawa dla Kronikarza. Widzę, że część z Państwa już usiadła, to ja też usiądę. Dziękuję wodziance, dziękuję, dziękuję. Ale Państwo też mogą już usiąść, proszę bardzo.
Nasza kolejna sprawa, choć lekkiej natury, to nasi bohaterowie uważają, że jest bardzo trudna. Zaszczuci, osaczeni i zaniedbani. Tak piszą w listach do nas chłopi z niedalekiej wsi Olimpki Łużyckie. Co to z państwa? Państwo, dzień dobry, dzień dobry. Stroną przeciwną są właściciele wcześniej wspomnianych Olimpek Łużyckich. Kto to z państwa?
Widać.
Państwo, dzień dobry, dzień dobry. Chłopi w listach skarżą się na brud, smród, ubóstwo, prześladowanie, tak, brak przestrzegania zasad BHP oraz zakaz utrzymywania należytej higieny osobistej. Czuć, czuć. W ramach zemsty władza wsi nakłada na chłopów kary w postaci zakłócania ciszy nocnej przez karczmę znajdującą się w centrum wsi. Chłopi, czy sprawą zajmowały się wyższe instytucje?
Odkąd ino na dżumę żem zachorował?
Ale tato, ty nie masz dżumy!
Idźże! Odkąd ino na dżumę żem zachorował, tak sprawa się tocy i tocy. Już mnie no strycek zawiesić chcieli za to prawienie herezji. No i żem ino usłyszał od Andrzeja, że tu taki program mają i napisał, jak jedno by solucję jaką odnaleźć.
Tak, zgadza się, dostała maila.
Co dostała?
To taka szybsza forma gońców. Ponoć małpy tam wykorzystują.
A małpy, małpy.
Dostałam maila, tu mam zanotowane, od nieszanownego chłop 2137 @szlachtaniepracuje.pl, w którym skarży się on na niewdzięczną pracę i zatrudnienie bez przestrzegania zasad BHP.
Nie, ja przepraszam, ale ktoś pracować musi, mnie? Nikt nie dał nic za darmo, sama wszystko musiałam odziedziczyć.
Człowiek dochodzi do czegoś ciężką pracą swoich chłopów.
Państwo to słyszeli, ciężką pracą chłopów. Nasuwa mi się w takim razie pytanie do chłopa. Chłopie, ponieważ... Panie chłopie, ponieważ tak się będę do pana zwracać. A gdzie pan chłop pracuje?
W przydrożnej karczmie.
W takim razie, skoro chłop pracuje w przydrożnej karczmie, dlaczego szlachta tam nie pracuje?
Szlachta nie pracuje, no bo szlachta dostaje stypendium.
To no, stypendium czy inne kolegium. Już ja wiem, na co wyście to przehulali. Że to same trunki i inne rozpusty. A my w polu musimy zapracować, żebyś to na zagrychę mieli.
Ja nie chcę robić sztucznej sensacji, ale można dojść do konkluzji, iż państwo zatrudniają państwa chłopów, no tak jakby na czarno.
O nie, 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 to nie są niewolnicy, to są wysokiej klasy fachowcy zatrudnieni na umowę o dzieło i nawet jeść dostają! O!
A, to. Jacyś Francuzi wymowni przeto wymyślili, iż każdy jest równy, nawet chłop. Szkoda, że szlachta się do tego nie trzyma.
Gwoli ścisłości. My nikogo nie dyskryminujemy, bo chłopi i chłopki porówno prawnie mają.
Gadu, gadu!
Stary dziadu!
Państwo to słyszeli, atmosfera w studio sięga zenitu.
Waś pan w brzuchu w kapustę, a wełbę rozpustę. Gacie brudne korze prać.
Każe prać? A w czym wy bierzecie?
Na tarkach. A tarek nie ma, to nie ma jak.
Brak torek! Zgłoszono nasza wiara. Brak nam torek, co nie miara. A kosztowałoby was to ile dolara?
Nie będziemy wydawać talarów na targi! My się szykujemy do walki!
O!
Hadesowo król wyremontował, a nam na ino wszystko będzie żałował!
Targi są cztery, bo nas nie stać na takie bajery.
Matko jedyna, matko jedyna, cztery tarki?
Tak.
To wy tak żyjecie?
Jedyne, co wielmożni panowie dobrego zrobili, to to, że nam swoje trunki kranem puścili.
O jakich trunkach pan mówi?
Johnny Walker im z kranu leci, a oni jeszcze narzekają!
My, jak Jezus w Biblii, wodę w whisky zamieniamy.
Toć to chyba wino! Ojciec Bockowski ostatnio na tym nakazaniu prawił.
A co wy tu pijecie? Pewnie bebelucha jakaś.
Wino też pijemy! Ano!
Ela, po co ci to było? Wiesz, że ciężary... A noga? I do siebie. Dobrze, wracając do sprawy. Pisał chłop coś o grzybach.
Ano w ustępie kafle wyłożone, ale cóż z tego, jak cały zagrzybiony.
Muchomor, strawa zdatna, pasuje do waszego bagna. Jak mnie rozsierdzicie, to wyjedziecie na gnoju, jak jagna.
Mój sąsiad Roman takiego grzyba się nabuchał.
Teraz co tydzień przed Olimp wychodzi. W jakichś kółkach prawi.
Kółka!
Ktoś krzyknął, czy państwo to słyszeli?
No ja, że mi no słyszał, tam się zbierają, tam czymś rzucają. Piotr hula, przeciąg się robi, świce gasną.
A oni w trunki zbijają i krzyczą.
Jak państwo widzą, na dwoje babka wróżyła. Jednak mamy w studio świadka, który był i widział, co tam się działo. Zapraszamy świadka i zaprezentuje, co krzyczą.
Daj kamienia!
No to Ela się wkopała. Umiesz? Piękna pani! Mogłaby pani podejść, pomóc?
Że mła?
Tak. Za tę kończynę, za prawą, tak.
Tak.
Na północny wschód.
To tak.
Docisnąć.
Docisnąć?
Dla bezpieczeństwa zaklinować.
Zaklinować?
No dobra, może być, dziękuję. Dziękuję, kochana, dziękuję. Dobrze, wracając do naszej jakże ekscytującej sprawy.
O.
Co w sprawie wind?
Szlachta zażyczyła sobie maszyny do wciągania ludzi na górę.
O!
O!
Życzyliśmy sobie cztery, cztery, a działają dwie. Działają dwie.
Ano, i jeszcze się zatrzaskujemy, bo chłopi to ciągną, jakby chcieli, ale nie mogli!
Bo nie chcemy!
Ja nie chcę siać defetyzmu, ale to chłopi przy tych windach operują?
Na samiućką górę! Paniców wciągamy, aż ręce puchną, o, o, o.
Ale no moglibyście się postarać, żeby się nie zatrzymywać w połowie, żeby działały wszystkie, bo jak się zatrzaskujemy, to wyjść nie możemy.
Wykaraskać się z takiej puszki to nie mała gimnastyka.
Państwo to słyszeli. Windy są cztery, ale działają tylko dwie. I to nie zawsze. No cóż, ja mam inne pytanie do państwa chłopów. Gdzie chłopi mieszkacie?
Ano my na najniższych piętrach mieszkać musimy, bo ino szlachta jeździć windą może. A my po schodach wchodzić musimy i to nie tylko w juwenalia.
A bo my razem mieszkać nie możemy, bo prędzej w morzu wyschnie woda, niż tu u nas będzie zgoda!
O!
A no! Mieszkać razem nie możemy, bo u szlachty ciągłe potupajki z bosmańcami.
O! O!
O, ej, wesele odprawiają, dziody urządza... Na odwrót. A gorzałką to na całe piętro czuć.
Słuchaj no, gorzałka to nie grzech. Byle przy jednogodnym sposobie i z braćmi, to na zdrowie idzie, krew czyści, choróbska odciąga. Próbowałbyś, chłopie, to sam byś się przekonał. Ale z tymi swoimi kmieciami to daj spokój.
Ano.
Gadu, gadu!
Stary dziadu!
Libacje w tej kuchni odprawiają, a potem do sprzątania zaciągają.
Szlachto, ja będę miała pytanie, ale tak. Dama w opałach, dama w opałach, czy jakiś Dżentelmen. Czy byłby dżentelmen łaskaw tak mnie troszkę pociągnąć, bo opadam? Dziękuję bardzo. Telewizja publiczna, przepraszam. Szlachto, chłopi złożyli podobno do was jakiś wniosek. Czy to jest prawda?
Jakiż znowu wniosek?
Zamawialiśmy siatki dla akademika i mają być siatki dla akademika!
Zbychu! Zbychu! Siadaj, siadaj! Zbychu! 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 Ja przepraszam, ja przepraszam! To z husara mu zostało. Zbychu, tam był jakiś coś, rzucili jakiś wniosek, coś tam.
Pewnie! Ja do ciebie z pisemkiem, ty do mnie z szabelką.
Coś się Pasiu unosi!
Chłop jak coś sobie ubzdura we łbie, to nawet klinem mu się tego nie wybije.
A po co z głowy wybijać, jak łatwiej siateczki do balkonu przybijać?
Zresztą, wam szlachto też by się takie siateczki przydały.
No szlachto, co prawda, to prawda.
Ej, a ja żem wpadł na pomysł.
Jakiż?
A żeby siatki w Olimpie zamontować.
Genialny plan, Zbyszku! Iście genialny! Siatki na...
Brawo, tak! Zapraszamy na reklamy. Audycja zawiera lokowanie produktu. Serdecznie zachęcamy wszystkich zgromadzonych tutaj studentów do głosowania w budżecie obywatelskim Uniwersytetu Łódzkiego na projekt montażu siatek w 10. Domie Studenta Olimp! Kto jeszcze nie zagłosował, ten rączki do telefonu i głosujemy. Znajdziecie ankietę w systemie USOS w zakładce ankiety. Bardzo serdecznie dziękujemy za każdy oddany głos. Koniec lokowania produktu.
No przecież my o tym gadamy.
Ja że nic nie słyszałam?
Ty dziadu barowy!
Ty szarlatanie!
Od innowierców nie wyzywasz? My we wsi tylko Boga wyznajemy!
A ja ojca Boczkowskiego!
A ja w Polskę wierzę!
A ja w Lumumbę!
A ja w papieża!
A ja wierzę w siebie! A ja w Olimp wierzę!
Matko jedyna wierzy woli!
To stoi innowierca!
O Jezus! Do ochroniarza! Do ochroniarza!
Na pewno nie! Sam upadł!
Na pohybel z wami! Liberum veto!
Jak liberum veto, to liberum veto!
Nie ma co się kłócić!
Weto jak brat z bratem!
Bywaj mi!
Drodzy Państwo, wstałabym do Państwa, jednak zaklinowałam się. Jednak wygląda na to, że mamy zgodę. Po tych wszystkich mądrych rzeczach, które Państwo tu dziś usłyszeli, szlachcic oraz chłop, pomimo kłótni, finalnie i tak jak brat z bratem. I tak to się żyje w tych Olimpkach Łużyckich. Pomimo odmiennych pięter, wyznań i narodowości, wszyscy razem żyją wspólnie. Wierzę w magiczną siłę Sprawy dla Kronikarza oraz w to, że dziś wszyscy razem wspólnie spotkamy się pod sceną. Miał przyjechać do nas z pobliskiej wsi z występem Zenek Martyniak. Niestety klacz mu zdechła i nie dojechał. W zastępstwie wystąpi nasz lokalny zespół ludowy Olimpczanki. Zapraszamy!
Chodź, studencie, wyjdź na juwenalia czas, tego tam biały dam, zespoły jakie znasz. A kto się nie naje, a kto nie napije, tego we dwa kije, na tego poluje. Studenckie nowiny lecą już ten świat, tańcuj i szalej jak dziki majowy wiatr. Za studia raz i raz, za juwenaliów czas, za studia wypij brat, za studia do dna. Hej, tańcuj z nami tu, lumumby na wióry. Hej, flankuj z nami tu, puszkami do góry. Biegajże za mną, a ja dam ci piwa gród. Za biodra chwytaj mnie, w Belgiki kilka nut. Studenckie nowiny lecą już ten świat. Tańcuj i szalej jak dziki majowy wiatr. Za studia raz i dwa, za juwenaliów czas. Za studia wypij brat, za studia do dna. Hej, tańcuj z nami tu, lumumby na wióry. Hej, flankuj z nami tu, puszkami do góry. Biegajże za mną, a ja dam ci piwa gród. Za biodra chwytaj mnie, w Belgiki kilka nut.
Kiedy dzień dopala Się i przygasa wzrok. Kiedy przyjdzie ciemna noc, goście, goście w dom. Grajcie, grajcie, muzykanty, wam się artysty rytm. Już ci kulosy do tańcu, tańca, aż po świt.
Nie płacz, Ewko, nie płacz, bo ja tę sesję zdam. Byłaś mi jak anioł stróż, w Olimpie go mam. Kielichami, kielichy, hołowce w podłogę. Już się budzi Olimp nasz, noga o nogę!
Wszystkim bije ten sam rytm, nie stój ino rusz. Rwą się nogi, znowu rytm i studencki dusz. W tańcu niech wiruje świat, zapomnij to, co złe. Radujmy się teraz.
Dzięki za ten dzień!
Hej!
Wszystkie nowiny lecą już ten świat. Tańcuje szale jak dziki majowy wiatr. Za studia raz i dwa, za Juwenalia. Tańcuj z nami tu, bomby na wióry. Tańcuj z nami tu, mieszkami do góry. Biegajże ze mną, a ja dam ci piwa. A biodra chwytaj je, Techniki kilka nóż!